Moi mili, zapraszam Was do codziennego słuchania fragmentu Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Po upływie dwóch dni Jezus wyruszył z Samarii do Galilei. Sam bowiem kiedyś oświadczył: prorok nie cieszy się poważaniem w swojej ojczyźnie. Gdy się więc pojawił w Galilei, przyjęli go ci Galilejczycy, którzy widzieli wszystko, czego dokonał podczas świąt w Jerozolimie, gdyż i oni byli tam na uroczystościach. Jezus natomiast przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. W Kafarnaum chorował syn pewnego urzędnika królewskiego. Skoro dotarła do niego wiadomość, że Jezus wrócił z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uleczył umierającego już chłopca. Jezus rzekł do niego: Doprawdy nie uwierzycie, jeśli nie zobaczycie znaków i cudów? Urzędnik odparł: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Wtedy Jezus oznajmił mu: Idź, syn twój żyje. Człowiek ten uwierzył słowom Jezusa i odszedł do swego domu. A gdy jeszcze był w drodze, wybiegli mu naprzeciw słudzy z wiadomością, że chłopiec żyje. Zaczął ich wtedy wypytywać o czas, kiedy mu się poprawiło. Odrzekli: Wczoraj o siódmej spadła gorączka. Ojciec uświadomił sobie, że właśnie o tej godzinie Jezus mu powiedział: Syn twój żyje. I uwierzył on sam, jak i wszyscy jego domownicy. Ten drugi cudowny znak uczynił Jezus po powrocie z Judei do Galilei.
Moi mili, zapraszam Was do codziennego słuchania fragmentu Ewangelii. Moi kochani, jeśli możecie, proponuję Wam zasubskrybować ten kanał. Kłaniam się Wam, zostańcie z Bogiem.